Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej Koła Konfederacji. Ja nazywam się Michał Wawer, jestem skarbnikiem Konfederacji. Ze mną są przewodniczący Koła Poselskiego Konfederacji pan Jakub Kulesza oraz pan Bartosz Bocheńczak, przedsiębiorca z Krakowa. Szanowni Państwo, skończyła się kampania wyborcza i Ministerstwo Finansów otworzyło sezon polowań na grupy podatników, z których można wycisnąć jeszcze więcej podatków. W ostatnich dniach na stronie Rządowego Centrum Legislacyjnego pojawił się projekt ustawy Ministerstwa Finansów, w którym zostały wytypowane kolejne grupy, z których zdaniem ministra można wycisnąć jeszcze dalsze podatki, którym można sięgnąć jeszcze głębiej w kieszeń. I najbardziej chyba przerażającym postanowieniem tego projektu ustawy jest tak zwane zniesienie ulgi abolicyjnej. To brzmi rozsądnie, to brzmi mało przerażająco, dopóki nie zapoznamy się z istotną treścią tej zmiany prawnej i nie dowiemy się, co to naprawdę znaczy. A znaczy to, proszę Państwa, że polski rząd, polskie Ministerstwo Finansów chce opodatkować Polaków pracujących za granicą. Tych, którzy mieszkają w Polsce, pracują za granicą, regularnie lub co jakiś czas wracają do Polski, tutaj mieszkają, tutaj utrzymują rodziny. Te osoby od pieniędzy, które zarobiły za granicą, zdaniem Ministerstwa Finansów powinny płacić dodatkowe podatki tutaj. Żebyście Państwo dobrze zrozumieli, chodzi o pieniądze, które już zostały opodatkowane w krajach, w których ci ludzie pracowali, wracają później do Polski i ich pensje przywiezione z zagranicy mają zostać ponownie uzupełniająco dodatkowo opodatkowane w Polsce do takiego poziomu, jakby to były pieniądze zarobione w Polsce i opodatkowane według polskich zasad, co będzie no regułą, dlatego że po prostu w krajach zachodnich podatki są z reguły niższe, kwota wolna od podatków jest z reguły wyższa, więc ktoś, kto na przykład pracuje w Wielkiej Brytanii, od swojej pensji tam zarabianej zapłaci podatki niewielkie, po powrocie do kraju fiskus sobie wyliczy, ile by zapłacił podatku, gdyby to były pieniądze zarobione w Polsce i taką kwotę, takiej kwoty od niego zażąda, po taką kwotę się do tego człowieka zgłosi. To, proszę Państwa, jest skandal, to jest przeciwieństwo polityki, jaką nasz rząd powinien prowadzić. Trzeba mieć na uwadze, że to są ludzie, którzy już jedną nogą są za granicą. To są ludzie, którzy dokładają wszelkich starań, żeby pracując za granicą, mogąc tam w każdej chwili wyjechać na stałe, żeby pozostać w Polsce, którzy się starają, żeby tutaj w Polsce mieszkać, tutaj w Polsce utrzymywać rodziny, tutaj robić zakupy, tutaj mieć swój ośrodek interesów życiowych. I tym ludziom rząd mówi, że oni mają od tych zarabianych za granicą pieniędzy zapłacić jeszcze wyższe podatki, czyli krótko mówiąc zachęca ich do tego, żeby już na stałe przenieśli się na, za granicę, na stałe przenieśli się poza zasięg rąk polskiego fiskusa. To jest sytuacja skandaliczna, to jest sytuacja, którą można porównać do Sytuacji znanej z dowcipów na temat kiepskiego pracodawcy, który proponuje pracownikowi słabe warunki pracy, po czym mówi mu, no żeby się decydował, jak nie, nie chce, to niech spada, bo na jego miejsce jest trzech Ukraińców chętnych do wzięcia tej pracy. To jest komunikat, który polski rząd wysyła tym osobom pracującym za granicą. Nie podobają wam się warunki, w których będziemy brać od was jeszcze więcej pieniędzy, to spadajcie za granicę, wyjedźcie tam na stałe, mamy na wasze miejsce dwa miliony Ukraińców. Taka jest polityka polskiego rządu, taka jest polityka PiSu, która jest sprzeczna z tym, co PiS obiecywał w czasie kampanii wyborczej, dlatego że to, co PiS obiecywał, to były ułatwienia dla Polaków, którzy chcą w Polsce pozostać, dla Polaków, którzy chcą wrócić z zagranicy. PiS obiecywał samoloty wypełnione Polakami, który, którzy do tego nowego dobrobytu polskiego będą wracać z krajów zachodnich. To oczywiście się nie stało. Nie jest to do końca wina rządu, natomiast winą rządu będzie to, że w tej chwili po wprowadzeniu tych zmian sprawią, że kolejne tysiące Polaków wyjadą za granicę. Mówimy tutaj o pracownikach transgranicznych, mówimy o pracownikach sezonowych, mówimy o marynarzach, mówimy o kierowcach. To jest cała lista grup społecznych, branż, mieszkańców terenów przygranicznych, którzy w tym momencie dostaną od państwa polskiego wyraźny impuls, wyraźną zachętę. Nie jesteście tu potrzebni, wyjedźcie za granicę, tam będzie wam się żyło lepiej. To jest, proszę państwa, polityka haniebna, która w sposób ostateczny dowodzi, że rząd PiSu nie jest w żadnym stopniu rządem prawicowym, w żadnym stopniu rządem konserwatywnym. Jest rządem, który realizuje politykę podmiany populacji, który chce Polaków wyrzucić za granicę, a na ich miejsce przyjąć tanią siłę roboczą z Ukrainy, Białorusi, z krajów Azji, z krajów muzułmańskich. I co więcej, na tym nie koniec. To nie jest bynajmniej jedyne postanowienie tej wprowadzonej, ogłoszonej teraz przez Ministerstwo Finansów nowelizacji. Na temat opodatkowania dodatkowego spółek komandytowych proszę, żeby skomentował to poseł Jakub Kulesza.
Szanowni Państwo, do świąt jeszcze trochę czasu, a rząd przygotował tyle prezentów dla Polaków, dla polskich przedsiębiorców. Nie tylko prezenty w postaci biletu w jedną stronę z Polski dla osób, które chciały się dorobić za granicą. Tam, gdzie, przypomnę, kwota wolna od podatku jest kilkadziesiąt razy wyższa niż w Polsce. Tam właśnie ludzie szukają miejsca pracy i rząd polski mówi im do widzenia, nie wracajcie do Polski, bo was podwójnie opodatkujemy. To jest haniebne, ale haniebne jest także niszczenie przedsiębiorców w Polsce. Otóż w um, ustawie przygotowanej przez rząd zostały przygotowane zapisy o podwójnym opodatkowaniu także przedsiębiorców, którzy działają w ramach spółek komandytowych. Cała Polska zajęta jest sporem pomiędzy koalicjantami rządzącymi, a prawda jest taka, że po cichu premier Morawiecki przygotował projekt dożynania polskich przedsiębiorców. Nie zabił ich lockdown, to zabije ich polski fiskalizm. Fiskus Na podstawie przepisów przygotowanych przez premiera Morawieckiego, maniaka podatkowego, będzie teraz podwójnie opodatkowywał przedsiębiorców, którzy działają w ramach spółek komandytowych. A takich spółek jest w Polsce pięćdziesiąt tysięcy. Dlaczego przedsiębiorcy działają w ramach spółek komandytowych? Właśnie dlatego, by nie ulegać podwójnemu opodatkowaniu. Zyski, jakie wypracowują jako przedsiębiorcy, nie jako spółka, chcą, żeby były opodatkowane P I T-em, a nie podwójnie C I T-em i P I T-em, bo jeżeli zostaną wprowadzone przepisy zaproponowane przez premiera Morawieckiego, wówczas takie zyski będą miały podwójne opodatkowanie i zamiast osiemnastu, dziewiętnastu, dwudziestu procent będą opodatkowane na poziomie czterdziestu dwóch, czterdziestu pięciu procent. To jest jasny sygnał dla przedsiębiorców. Nie macie tu czego szukać. Nie ma stabilności, jeśli chodzi o prawo podatkowe. Bardzo krótkie vacatio legis dotyczące ustawy, która tak naprawdę zmusi przedsiębiorców do likwidacji spółek komandytowych, bo nikomu taka spółka nie będzie się opłacała. Jestem pewien, że ci przedsiębiorcy zmuszeni nowymi przepisami pozmieniają i poprzekształcają swoje spółki w spółki jawne. No ale za rok znowu przyjdzie premier Morawiecki i podwójnie opodatkuje spółki jawne albo dokona jakiegoś, jakiejś innej rzezi przedsiębiorców. Tak to się wszystko toczy i polscy przedsiębiorcy zamiast zająć się mm, e, tym, czym, do czego zostali w zasadzie, do czego się nadają, czyli zamiast zająć się mm, kreowaniem czy produkowaniem usług, produktów dla swoich klientów, konsumentów, zajmują się nieustanną, nieustanną pogonią za zmieniającymi się przepisami. Takim przedsiębiorcą, który non-stop musi siedzieć w nowo zmienianych ustawach i zastanawiać się, co tym razem rząd od niego chce, jest pan Bartosz Bocheńczak, lider partii Korwin z Krakowa, przedsiębiorca, właściciel kilku spółek dobrze prosperujących, który też jest ofiarą i fiskalizmu, i także lockdownu, który miał miejsce. Proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, spółki komandytowe, taka ostatnia przystań, ostatni przyczółek wolności, wolności gospodarczej, wolności decydowania o swoim własnym pieniądzu. Na ten przyczółek postanowił przeprowadzić atak nasz rząd, który to no nie jest to już nic dla nas przedsiębiorców zaskakującego, że, że rząd, w szczególności ten rząd Prawa i Sprawiedliwości, uważa nas przedsiębiorców za dojne krowy. Około pięćdziesiąt tysięcy spółek komandytowych. Spółki komandytowe, w które to miały zapewniać bezpieczeństwo prowadzenia tej działalności gospodarczej, zostaną zepchane na margines, na margines właśnie ten biznesowy. Przedsiębiorcy, którzy prowadzili te biznesy w postaci spółek komandytowych, byli zabezpieczeni w dwojaki sposób. Natomiast, szanowni państwo, przedsiębiorcy jesteśmy traktowani jako dojne krowy. Dojne krowy przez ten rząd. Najbardziej chyba od ostatnich pięciu lat widzimy, jak to się nasila.
Drodzy Państwo, nie trzeba wspominać, że spółki komandytowe tutaj bardzo, bardzo wspomagały naszą przedsiębiorczość, ponieważ były to setki małych i średnich przedsiębiorstw, tysiące, setki małych i średnich przedsiębiorstw, które chciały funkcjonować w normalnych warunkach. No, że tam gdzieś ktoś mógł pod płaszczykiem optymalizacji podatkowej doszukać się, że te spółki oszukiwały. Nie, rząd tutaj bardzo ładnie, ładnie i sprytnie powie, że chce opodatkować znowu tych oszustów, którzy chcieli, nie chcieli płacić tego. Drodzy Państwo, nie tak jest. Spółki komandytowe przerzucą ten podatek znowu, który zostaną obarczone, przerzucą znowu na tą podstawową komórkę gospodarczą w postaci konsumenta. Czyli znów niejednokrotnie zapłaci ten najbiedniejszy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo pytania?
Dzień dobry, tak, P A P Mieczysław Rudy. Dwie kwestie. Jedna związana z tymi Polakami za granicą. Czy można podać jakiś przykład, że ktoś zarabia tyle w Wielkiej Brytanii, a jak wróci do Polski, no to jeszcze będzie musiał podwójnie zapłacić i ile musiałby zapłacić? I czy rzeczywiście tam nie ma w tym projekcie, o którym pan Wawer wspominał, jakiejś zachęty, jakiejś ulgi, czegoś, co by jednak zachęcało do przyjeżdżania do Polski tych, tych pracowników, tych Polaków? A druga kwestia związana z dzisiejszą informacją pana marszałka Terleckiego.
To może najpierw w pierwszej kwestii odpowie pan mecenas Wawer i dalsze pytania.
Tak, tak, okej, dobra.
Panie redaktorze, wszystko to zależy od tego, w jakim kraju dany Polak pracuje. Jeżeli używamy przykładu Wielkiej Brytanii, to tutaj może być sytuacja, że ktoś, kto pracuje tam na przykład przez miesiąc, dwa, w ogóle nie przekracza progu kwoty wolnej w Wielkiej Brytanii, czyli nie płaci żadnych podatków tam, a po przyjechaniu do Polski zostanie mu obliczone, ile tego podatku, gdyby to była Polska, powinien zapłacić i według tej, tej stawki zostanie opodatkowany w Polsce. Bardzo możliwe są sytuacje, że w krajach, gdzie jest podatek na poziomie, czyli to jest kwota wolna, gdzie jest podatek na poziomie piętnastu do szesnastu procent, ktoś zarobił tyle, że w Polsce wpada w próg progresji i w tym momencie rząd wylicza te dodatkowe piętnaście do szesnastu procent do tych trzydziestu dwóch i drugie tyle podatku zapłaconego za granicą dokłada. To jest w pełni zależne od tego, ile ktoś zarobił i w jakim kraju. Także tutaj no, jest, jest naprawdę nawet trudno oszacować, jaki, jaki będzie poziom, jaki tutaj rząd oczekuje, że będzie poziom ich dochodów z tego tytułu. Natomiast to, co trzeba powiedzieć, to to, że prawdopodobnie ta zmiana nie przyniesie żadnego korzystnego efektu dla budżetu polskiego, dlatego że jeżeli wypchniemy Polaków za granicę, to oni nie tylko nie będą P I T u płacić tutaj, ale też przestaną tutaj płacić V A T, który płacą w zakupach, przestaną płacić akcyzę, więc to jest przykład zmiany podatkowej, która w bardzo szybki sposób wywoła efekty przeciwne do zamierzonych.
Druga kwestia, proszę o krótki komentarz do informacji, którą pan wicemarszałek Sejmu Ryszard Terlecki dzisiaj rano przekazał dziennikarzom. Otóż, że pan Jarosław Kaczyński, wiele na to wskazuje, jak powiedział pan marszałek, zostanie wicepremierem i bezpośrednio będzie mu podlegało Ministerstwo Sprawiedliwości. O czym to świadczy, o jakiej sytuacji na scenie politycznej, może po tej prawej stronie sceny politycznej to świadczy?
No, ze zdumieniem przyjęliśmy informację o utworzeniu tego stanowiska komisarza do spraw bezpieki. Dzisiaj minister rolnictwa Ardanowski mówił, że Prawo i Sprawiedliwość miało być ugrupowaniem prawicowym, a kieruje się ideami marksistowskimi. Ja tu widzę wiele analogii do historii, do reżimów komunistycznych, gdzie bezpieka, właśnie resorty bezpieczeństwa były najważniejszymi resortami i nad nimi bezpośrednio partia musiała mieć kontrolę i zazwyczaj osoby mające kontrolę nad tymi resortami mogły ubiegać się o sukcesję, przykład prezydenta Władimira Putina. Jak widać, prezes Jarosław Kaczyński ma bardzo złe zdanie o resortach siłowych w Polsce, o służbach, o wymiarze sprawiedliwości, no, o Ministerstwie Obrony Narodowej, skoro po pięciu latach yy, niby jego rządów zdecydował się bezpośrednio objąć nadzorem te resorty. Widać, nie wszystko idzie zgodnie z planem, albo być może te resorty wymknęły się panu prezesowi spod kontroli i tak radykalne kroki zmierzające do tego, że pan prezes, który takiej funkcji wykonawczej w rządzie nie pełnił już o, kilkanaście lat, kilkanaście lat, zdecydował się jednak, jednak w tej sytuacji wicepremierem zostać i bezpośrednio trzymać rękę na pulsie i, i kierować. Być może to brak zaufania do Zbigniewa Ziobry, brak zaufania do polskiej prokuratury, a być może brak zaufania także do służb specjalnych w Polsce, do sił zbrojnych, bo także nad tymi resortami według słów marszałka Terleckiego pan prezes Kaczyński miałby sprawować taki nadzór.
Druga kwestia, bardziej spekulacyjna. Otóż media spekulowały właśnie, przyglądając się pozycji Solidarnej Polski na, pol- na polskiej scenie politycznej, że być może będzie tworzona jakaś partia taka prawicowa właśnie z, z udziałem między innymi pana Zbigniewa Ziobry, jeżeli nie zakończą się te negocjacje koalicyjne w Zjednoczonej Prawicy pozytywnie. Czy Konfederacji byłaby taka partia obojętna, czy ona w ogóle jest możliwa? Jak państwo oceniają taką sytuację i takie spekulacje?
Ja nie widzę potrzeby tworzenia prawicowej partii w Polsce, bo już jedną prawicową partię w Polsce mamy. W zasadzie tylko jedną. Szkoda, że tylko jedną. Mówię z, z, tych, z tych partii, które zasiadają w polskim parlamencie. Tą partią jest Konfederacja. Inne partie czasem udają ugrupowania prawicowe, ale, ale po ostatnich działaniach widać, że daleko im od tych, od tych działań. Ja nie będę doradzał panu ministrowi Zbigniewowi Ziobrze, ale chciałbym przypomnieć, że tworzy on od pięciu lat koalicję z Prawem i Sprawiedliwością i odpowiada za wszystko, co się w Polsce od pięciu lat dzieje. Także za te rzeczy, które absolutnie nic nie mają wspólnego z prawicą, z ideową prawicą.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania? Dziękujemy za uwagę.